Początku. Byliśmy jakąś tam ekipą osób, które wpadły na pomysł, był to bodajże... E, pierwszą osobą był to Dawid Szeloch, brat Mahonka. I on, on chyba pierwszy wpadł na pomysł, żebyśmy zrobili sobie taką...
YouTube Shore, tak? O tym mówisz.
Tak, imprezowy, taki wiesz, kamerki i tak dalej.
Mhm. I zaprosiliście tam Ferrariego, bo...
Nie, właśnie nie. On nie był w ogóle zaproszony, go w ogóle miał nie być. Już były nagrane zwiastuny i tak dalej, już miał być projekt.
Aha.
Po czym nagle dzień czy dwa dni przed tym dowiedzieliśmy się, że ty, Dawid, zabiera sobie jakiegoś kolegę. I, i, i nikomu wtedy za bardzo to nie pasowało, ale wszyscy mówią, no dobra, no niech jakiś będzie, nie?
Okej.
No i wiesz, tak totalnie, nie?
Czyli na krzywy ryj Ferrari zdobył fame.
I wiesz,
Okay.
Jeszcze bułkę zajebał.
i wiesz, no stary, od początku czułem, że on, widziałem po prostu, że próbuje, nie, nie, no, no nie przypadł mi za bardzo do gustu, nie?
Zaczepiał cię jakoś od samego początku?
To widziałem, bo on po prostu, no na przykład, no, nie, nie spodobał mi się jego typ osoby. Y, na przykład, nie wiem, y, potrzebne były dziewczyny na, y, tam na transmisję i tak dalej. On chodził przez cały dzień, prosił dziewczyny, żeby, żeby przyszły do nas na transmisję, zgarnął jakieś dwie dziewczyny i potem cały czas, ale Mahonek, masz powiedzieć, że to ja, masz powiedzieć, że to ja, że ja je zaprosiłem. I tak cały czas, ale Mahonek, nie, nie zapomnij, brał go na bok, na bok, przypominał mu i wiesz, no nie, wiesz, nie, nie podpasowało mi to.
Okej. Aha. Że chciał się pochwalić, że zna dziewczyny, tak?
Widziałem, wiesz, że wiesz, o co chodzi.
Fajna umiejętność w sumie.
No tak, i to było wiele takich akcji, wiesz, to, to był, to, to, to kłótnia o bułkę, to nawet nie było chyba o bułkę, tylko o, o coś innego, już nawet nie pamiętam, to było po
Aha.
Już była cała kanapka.
prostu, to było ogniwo, to było ogniwo po prostu zapalne, już wiesz, już po prostu między nami burzyło.
Ale o co chodziło z tą bułką?
Taki święty gral waszego sporu, kur...
To było coś takiego, że... To,
Kanapka z szynką.
O kanapkę się pokłóciliście, czy co?
czekaj, nie, poczekaj, poczekaj, ja z tego co... A, ja miałem walkę mieć zaraz, ja nie piłem jako jedyny na tym YouTube...
Że z Magicalem.
Tak, ja jako jedyny nie piłem na tym YouTube Shore, jako jedyny, wiesz, ja tam z nimi siedziałem i tak dalej, e, mm, i ja miałem, wiesz, miałem mieć zaraz walkę, bo to był, nie wiem, po, po YouTube Shore chyba miał za dwa tygodnie walka, wiesz, ja, ja miałem jedzenie, swoje jedzenie, oni wszyscy jedli pyszne kropka p l, pizzę sobie zamawiali, wiesz o co chodzi, cały czas burgery i tak dalej, no, ale to jest, no ale to jest ważne, no, no kazałeś mi opowiadać, powiedziałem ci, że nie chcę o tym opowiadać, teraz opowiadam, to mi przyspieszasz, no.
Okej. Aha. Mhm. No dobra, do rzeczy, o co chodzi z tą bułką? No tak, ale ty dajesz dużo takich szczegółów.
O to właśnie chodzi, bo o to właśnie chodzi.
Dobra, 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 dobra.
To chodzi o te szczegóły.
No, daj mi powiedzieć, no ja też nie chcę mi się tego opowiadać, Sylwester sam, o, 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 wiesz.
Dobra. Okej, dobra, oni zamawiali z pyszne kropka p l, ty miałeś swoje, no.
Oni, zam- bo to jest bardzo ważne, zamawiali z pyszne kropka p l, ja, ja kupowałem w Żabce codziennie sobie jedzenie, robiłem sobie jedzenie.
Dobra. Aha.
Wieczorem robiłem sobie na śniadanie i tak dalej. I poszedłem spać, czy coś, yy, a, kładłem się już chyba spać i patrzę, oni napierdoleni, wiesz, zje, z, moje, moje śniadanie zjedzone.
Aha.
I ja taki wkurwiony, widzę jak wiesz, widziałem jak Amadeusz tam coś tam miał też jednego, jednego z, ty, z, z jakichś moich posiłków czy coś.
Ci wpierdolił ci bułkę.
No nie bułkę, to nawet nie była chyba bułka z tego co pamiętam, to chyba był tuńczyk czy coś, już nawet nie pamiętam, już nieważne, on tak rzucił po prostu, jebałem ci bułkę i się prujesz, wiesz, najebany.
A z czym była ta bułka?
Wiesz o co chodzi i ja w tym momencie...
To nie myślę, że z czegoś takiego to tak urosło.
Wiesz, ale wiesz stary, ale, to, ale tak naprawdę to wiesz, i ja już powiedziałem, dobra, idę stąd, bo nie chcę mi się z tą gadać, bo jesteś zjebany, po prostu wstałem i poszedłem i on mnie
Czaisz?
Aha.
nazwał, a ty jesteś cwelem jebanym.
Ej!
O tak.
Przepraszamy! Nie wolno, to na Twitchu też
Przepraszam.
Na Twitchu tam
leci.
Przepraszam, okej.
banują za to, ale to nie, olej
Przepraszamy.
Ja
Twitcha.
No, no, rozumiem.
zacytowałem to, co on powiedział, wiesz, i on mnie tak nazwał, ja, ja powiedziałem, co? I wiesz, ja go zabrałem za kamery Tam się poszarpaliśmy za kamerami i wiesz, i, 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 no i tyle, no.
Aha. No dobra, i historia się potoczyła, potoczyła, stoczyliście...
No i on potem po tym YouTube Short, kurde, chciał już walkę ze mną. Już, już pił do tej walki.
Tak, no i stoczyliście te walki już dwie.